Zajmuję się generalnie szeroko pojętą kosmetyką samochodową, także taka maleńka firemka i, i wszystko się kręci wokół aut i przygotowania aut do sprzedaży, czyli to notabene czym Państwo się zajmują. Generalnie kręcimy się wokół y, firm handlujących y, po prostu pojazdami na rynku wtórnym, czyli ciężarówki, czyli wszelkiego typu serwisy ciężarowe, gdzie zlecają nam dopieszczenie pojazdu, który trafia jeszcze w ponowną sprzedaż. No i oprócz tego szykujemy nowe pojazdy do sprzedaży, do wydania klientom. Było dość dużo ciekawych ofert, nawet te wspomniane wcześniej Passaty, które gdzieś tam były spod Warszawy. No ale akurat tam miałem dylemat, bo silniki te dwulitrowe nie mają zbyt dobrej sławy, więc jakby odpuściłem temat, nie? No a potem w sumie jak się trafiło to autko, no to tak jak mówiłem wcześniej, no podobało mi się to auto zawsze, no i posiadało tą homologację, nie? Na której mi bardzo zależało. No czyli mam auto dla firmy z odliczeniem V A T u, a i auto, które mi się podoba i daje mi komfort korzystania z niego. Korzystaliśmy z leasingu, nie? Który zaoferowała nam państwa firma. Nie? No, mam raczej bardzo dobre odczucia, jeśli chodzi o obsługę, więc na pewno wrócę, jeśli będę szukał jakiegoś innego pojazdu. Generalnie polecałbym wszystkim szukającym pojazdów użytkowych czy, czy osobowych firmę Supercar. Obsługa, mili ludzie, profesjonalizm. Także tylko brać, kupować, nie żałować.
Supercar kropka p l to nie tylko tysiące zadowolonych klientów. To również dziesiątki zaangażowanych profesjonalistów, którzy od ponad czternastu lat dostarczają najwyższą jakość usług. To polski kapitał, to terminowe płatności dla dostawców i podwykonawców. To także wsparcie dla organizacji pożytku publicznego. Supercar kropka p l. Opłaca się z nami robić interesy.